Witam Państwa w środę 17 marca. Dzisiaj najważniejszy dzień, jeżeli chodzi o decyzje banków centralnych. O godzinie 19 Rezerwa Federalna przedstawi swoje bieżące podejście do polityki monetarnej. Również zostaną przedstawione projekcje makroekonomiczne. Część banków inwestycyjnych uważa, że dzisiejsze wydarzenie będzie najważniejszym wydarzeniem pierwszego kwartału 2021 roku. Jeżeli chodzi o projekcje makroekonomiczne, tutaj oczywiście rynki skupią swoją uwagę na tym, czy zostaną podwyższone prognozy dla PKB. Wyższe PKB może utwierdzić rynki w tym, że w Stanach Zjednoczonych inflacja może przyspieszyć wcześniej niż oczekiwania, a wiemy o tym, że temat oczekiwań inflacyjnych w Stanach Zjednoczonych jest to najgorętszy spośród wszystkich tematów dotyczących polityki monetarnej. Jeżeli się okaże, że dzisiejsze projekcje makroekonomiczne będą wyższe, to być może rynki będą jeszcze mocniej, jeszcze bardziej wyceniać tempo redukcji, wcześniejszej redukcji bilansu przez Fed. Drugi element to jest oczywiście temat inflacji w Stanach Zjednoczonych, kiedy ta inflacja osiągnie średni cel inflacyjny Rezerwy Federalnej. Również dzisiaj poznamy tak zwany wykres kropkowy, więc z tego wykresu przede wszystkim zwraca uwagę na to, czy którykolwiek z członków Rezerwy Federalnej wyłamie się i zagłosuje za podwyżką stóp procentowych. Oczywiście to nie będzie, dzisiaj raczej nie będzie żadnego głosu za podwyżką stóp procentowych, natomiast z wykresu kropkowego moim zdaniem warto szukać pierwszych sygnałów dotyczących tego, czy którykolwiek z przedstawicieli postawi tą kropkę za podwyżką stóp procentowych, załóżmy pierwszy raz w załóżmy 2023 roku, więc tutaj te elementy, o których wspominałem, będą najważniejsze. Jeżeli się okaże, że Fed nadal będzie tłumił oczekiwania inflacyjne dotyczące zmian też polityki monetarnej, no to być może na rynku pojawi się mieszana reakcja. Natomiast jakikolwiek jastrzębi sygnał, moim zdaniem może pozytywnie wpłynąć na amerykańskiego dolara, negatywnie na złoto i też negatywnie dla indeksów amerykańskich. Natomiast jeżeli okaże się, że dzisiejsze projekcje makroekonomiczne będą gorsze niż wcześniejsze, bądź też nawet będzie tak, że jeżeli w Stanach Zjednoczonych będzie oczekiwany jednorazowy skok PKB, natomiast w kolejnych latach to PKB będzie dużo gorsze niż wcześniejsze oczekiwania, to może negatywnie wpłynąć na dolara, natomiast pozytywnie dla złota i indeksów. Więc to są takie Potencjalne scenariusze, na których ja dzisiaj skupię swoją uwagę o godzinie 19. Jeszcze raz przypominam, 19, nie godzina 20 ze względu na już zmianę czasu w Stanach Zjednoczonych. Natomiast jeżeli chodzi o bieżący kalendarz makroekonomiczny, o godzinie 11 poznamy inflację ze strefy euro, również inflacja z Kanady, godzina 13:30. Natomiast jeżeli chodzi o rynek obligacji w Stanach, przed nami jest środa, wykres jednodniowy na dziesięcioletnich obligacjach. Widać, że przez ostatnie 2 dni cena na rentownościach obligacji cały czas się konsolidowała, więc to jest, wydaje mi się, oznaka tego, że rynki mocno czekają na właśnie dzisiejsze wydarzenie, więc do dzisiejszego wydarzenia będę neutralny i tak naprawdę czynniki fundamentalne głównie będą determinować dalszą zmienność. Indeks dolara również w ostatnich dniach cały czas się konsoliduje. Jest wyraźny problem z pokonaniem poziomu 92,00 i tak jak wspomniałem, głównie czynniki fundamentalne będą determinować dalszą zmienność. Jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, na Bitcoinie w ostatnich dniach głównie mamy do czynienia z ruchem spadkowym. Wczoraj pojawiła się niewielka reakcja wzrostowa. Jak na razie jesteśmy, wydaje mi się, w neutralnym położeniu. Od dołu cały czas wydaje mi się, że ważnym poziomem wsparcia może być poziom w okolicy 52,60. Jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze wczoraj również niewiele się wydarzyło. Ja zwracam uwagę na poziom w okolicy 1,19, z którego może pojawić się reakcja wzrostowa. Tutaj pojawił się ruch korekcyjny, natomiast jak na razie rynki utknęły w okolicy cały czas poziomu 1,19. No i tak naprawdę jesteśmy w neutralnym położeniu. Dzisiaj, jeżeli chodzi o takie potencjalne poziomy wsparcia, niżej na pewno bym zwrócił uwagę na okolice 1,1868 i do godziny 19 również moje podejście na eurodolarze będzie neutralne. Na funcie brytyjskim wczoraj zwracałem uwagę na potencjalne wsparcie w okolicy 1,3842. Tutaj delikatnie naruszyliśmy ten poziom, natomiast później w momencie, gdy cena cofnęła się powyżej tego poziomu, tutaj jeszcze mieliśmy precyzyjne przetestowanie tego poziomu, pojawił się silniejszy ruch wzrostowy. Jak na razie pierwszym oporem jest poziom w okolicy 1,3928. Niżej potencjalne wsparcie w okolicy 1,3904. Gdyby doszło do silniejszego ruchu spadkowego, niżej zwróciłbym uwagę na poziom 1,3827. Na USDCADzie ze względu na wczorajszy dobry sentyment na indeksach amerykańskich w pierwszej części dnia USDCAD tracił, natomiast później pojawił się silniejszy ruch spadkowy. No i jak na razie wydaje mi się, że rynki będą neutralne ze względu na Dane dotyczące inflacji. Też inflacja w kontekście zmian polityki monetarnej w Kanadzie może być ciekawa, ponieważ rynek pracy w Kanadzie w ostatnim miesiącu zanotował spory spadek w stopie bezrobocia, więc warto teraz zwracać uwagę, czy inflacja zacznie przyspieszać, ponieważ jeżeli inflacja znacząco zacznie odbiegać od oczekiwań inflacyjnych, to rynki być może w Kanadzie zaczną wyceniać pierwsze jakieś zmiany w polityce monetarnej, więc dzisiejszy dzień z punktu widzenia zmienności na USDCAD może być ciekawy. Jeżeli chodzi o SP500, SP500 wczoraj głównie się konsolidował, na koniec dnia pojawiła się niewielka korekta. W krótkim terminie zwróciłem uwagę na pierwsze wsparcie w okolicy 3944 punktów. Natomiast tak jak wspomniałem, dzisiaj Rezerwa Federalna głównie będzie determinowała zmienność na indeksach amerykańskich. Na niemieckim DAX-ie również wczoraj niewiele się działo, cały czas jesteśmy w okolicy historycznych szczytów, w okolicy poziomu 14 600 punktów. Natomiast też wydaje mi się, że dzisiejszy sentyment na giełdach amerykańskich może determinować dalszą zmienność właśnie na niemieckim DAX-ie. Dolar jen jak na razie jest w neutralnym położeniu, wszystko będzie zależało od tego, jaka pojawi się zmienność na rentownościach obligacji amerykańskich. Natomiast wczoraj zwracałem uwagę na poziom 108,77, no i z tego poziomu pojawiła się reakcja wzrostowa. Na metalach również widzimy konsolidację. Od dołu na pewno będę zwracał uwagę na potencjalny poziom wsparcia w okolicy 1708. No i tutaj podobne mam podejście co do pozostałych aktywów, czyli głównie będę zwracał uwagę na rezerwę federalną. Jeszcze raz przypominam, jastrzębie sygnały mogą negatywnie wpłynąć na złoto, a gołębie mogą pozytywnie wpłynąć na złoto. Jeżeli chodzi o ropę, ropa wczoraj też charakteryzowała się ograniczoną zmiennością, jeżeli chodzi o takie potencjalne poziomy wsparcia. Niżej bym zwrócił uwagę na okolice 63-69 i wydaje mi się, że dzisiejsza zmienność też będzie podyktowana tym, jaki dzisiaj będzie przekaz po stronie Rezerwy Federalnej. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia do jutra.